Celem programu Czyste Powietrze jest poprawa jakości powietrza i zmniejszenie emisji szkodliwych gazów. W jaki sposób i jak uzyskać sto trzydzieści sześć tysięcy złotych dotacji? Ja jestem Patryk i pozwól, że posłużę radą. Program Czyste Powietrze kieruje się do właścicieli lub współwłaścicieli jednorodzinnych budynków mieszkalnych lub w wydzielonych w budynkach jednorodzinnych lokali mieszkalnych z wyodrębnioną księgą wieczystą. O stuprocentowe dofinansowanie do wymiany okien mogą ubiegać się osoby o najniższych dochodach. Będą mogli skorzystać z całkowitej dopłaty do kompleksowej termomodernizacji swojego domu. Od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku można złożyć wniosek o kompleksową termomodernizację swojego domu, a także na wymianę okien i drzwi. Dodatkowo, jeżeli zapotrzebowanie na ciepło zmniejszy się dzięki temu o minimum czterdzieści procent, będzie można otrzymać pełny zwrot kwot netto wydanych na inwestycje. Tego typu dofinansowanie może się starać każda osoba wpisana do księgi wieczystej jako właściciel domu. Wniosek możesz złożyć do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Dotacja nie jest przyznawana lokatorom czy osobom wynajmującym daną nieruchomość. O tym, ile pieniędzy dostanie się z programu Czyste Powietrze, na przykład na wymianę okien, decydują progi dochodowe. Regulamin określa trzy poziomy dotacji: podstawowy, podwyższony i najwyższy. Wielkość dofinansowania w przypadku stolarki okiennej może wynosić od czterdziestu procent do stu procent. Oznacza to, że niektóre osoby mogą liczyć na pokrycie niemal całych kosztów zakupu okna i ich montażu. Należy jednak pamiętać, że wymieniane okna powinny spełniać pewne standardy izolacyjności termicznej. Oznacza to, że maksymalne wartości współczynnika przenikania ciepła nie mogą przekroczyć w poszczególnych przypadkach okna, drzwi balkonowe, okna połaciowe, drzwi zewnętrzne, drzwi, bramy w garażach ogrzewanych. By ubiegać się o dofinansowanie tylko prac termomodernizacyjnych, na przykład wymiany okien, docieplenia domu, wymiany drzwi, konieczne jest spełnienie następujących warunków. Pozwolenie na budowę domu powinno być wydane przed pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Budynek musi być wyposażony w źródła ciepła inne niż paliwo stałe. Jedynym obciążeniem takich beneficjentów programu będzie konieczność samodzielnego opłacenia podatku V A T. Jak wysokie dofinansowanie na wymianę okien uzyskasz, gdy nie planujesz kompleksowej termomodernizacji? A skoro już mowa o wymianie okien, to zapraszam Cię na naszą stronę albo do naszego konfiguratora, który zrobi całą robotę za Ciebie. Podstawowy, czyli osoby wykazujące dochody do stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych rocznie, mogą liczyć na pokrycie kosztów w czterdziestu procentach.
Podwyższony osoby, których dochód wynosi do maksymalnie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery złotych na miesiąc na osobę w gospodarstwie wieloosobowym lub maksymalnie dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt jeden złotych miesięcznie na osobę w gospodarstwie jednoosobowym, będą mieć pokryte koszty w siedemdziesięciu procentach. Najwyższy, czyli osoby, których dochód wynosi maksymalnie tysiąc dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie na osobę w gospodarstwie wieloosobowym lub maksymalnie tysiąc pięćset dwadzieścia sześć złotych na osobę w gospodarstwie jednoosobowym. Mogą uzyskać pokrycie kosztów do stu procent. Nie masz środków własnych? Możesz skorzystać z refinansowania inwestycji w programie Czyste Powietrze Plus. Generalnie dofinansowanie inwestycji realizowanych w ramach programu Czyste Powietrze wypłacane było po realizacji prac, które zostały wcześniej zgłoszone. Obecnie pojawiła się możliwość otrzymania pieniędzy jeszcze przed rozpoczęciem remontu. Będzie można otrzymać do pięćdziesięciu procent maksymalnej kwoty dotacji, która zostanie przelana na konto wykonawcy, żeby mógł rozpocząć pracę. Wniosek możesz złożyć przez internet lub w odpowiednim urzędzie. W tym filmie wytłumaczyłem Ci, na czym polega program Czyste Powietrze i jak otrzymać dofinansowanie. Jeżeli więc jesteś zainteresowany kolejnymi poradami ode mnie, to zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału. Natomiast jeżeli masz jakieś pytania, to napisz je w komentarzu, a chętnie na nie odpowiem. Ja jestem Patryk i właśnie posłużyłem Ci radą.